Back to it, you ain't show me no love, so I turn my back to you, yeah, yeah. I can't get no racks to you. I don't really care, 'cause I'm done. On the real, our love is not fun. There's no emotion on my face, 'cause I'm numb. You see me everywhere you look, no, you can't hide or run. Yeah, that was, yeah, everything I said. Messing with your head, messing with your head. I said everything I said. Messing with your head, messing with your head, oh, messing with your
Witajcie, Pomorskie Wykopki z tej strony. Jestem na tym polu, co byłem to jakiś czas temu. Mam takie dwie godzinki, więc sobie wyskoczyłem. Planujemy tutaj w końcu przyjechać z bratem i zobaczyć, co tutaj jest na nim. I słuchajcie, mam pierwszy sygnał dziesięć jedenaście. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale wyskoczyła mi monetka. Chyba monetka. Albo guzik. Nie, to jest guzik, słuchajcie. Albo od zegarka. Taka kopertka. W każdym bądź razie. A, takie coś, taki sygnałek. Dobra, jedziemy dalej. Drugi fancik, wyskoczyło coś takiego. Tutaj jest coś wygrawerowane, ale nie mam pojęcia, co to jest. Jakby ktoś miał jakieś pomysły, to, to dajcie znać w komentarzu, co to mogło być. Kolejny fancik wygląda mniej więcej tak. O, tutaj jest jakiś taki u góry, nie wiem, czy to, czy to widać. Jest jakiś wzorek, tu na dole jakby takie zapięcie łamane. Takie kółeczko. Coś to kiedyś było. Jedziemy dalej. Kolejny fancik to takie maleństwo. Chyba to jest guziczek. Z takim jakimś... Wygląda tak. Z takim motywem ala koniczynka. Coś takiego. No ładne maleństwo. Słuchajcie, sygnał piętnaście szesnaście. W końcu mi się trafiła monetka. Za bardzo nie czyściłem. Wygląda tak. Z tej strony trochę gorzej. Ale coś widać. Zaraz ją oczyszczę. To wam pokażę. Słuchajcie, za mocno nie chciałem trzeć tej monetki, ale to jest sreberko kolejne. Silbergroschen. Na tym polu już znalazłem jednego takiego Silbergroschena.
E, trochę w gorszym stanie, ten jest lepszym. Puszczę wam linka pod tym filmem z tamtym wypadem. No w domu jeszcze ją poczyszczę lepiej. Coś tutaj z tej monetki będzie. Ale jest sreberko. No i fajnie. Drugi raz tu jestem, drugi raz sreberko. To mi się podoba. Data nieczytelna, tysiąc osiemset i dalej nie widać. Ale jest super. Lecimy dalej. Słuchajcie, kolejny wypadzik. Tym razem jestem z bratem i mamy jeszcze jednego gościa. Chodzimy sobie po tym polu, co byłem ostatnio. I słuchajcie, jest pierwsza monetka. I wygląda na to, że to jest sreberko. Jeszcze jest tak szaro, słabo widać. Ale to jest, jak brat wyczytał, któraś tam część talara. Jak się zrobi jaśniej, to może wam, jak nie zapomnę, oczyszczę i nagram lepiej, w lepszym świetle. To co, lecimy do następnego. Słuchajcie, chyba jest drugi moniaczek. Malutka, sygnał osiem, dziewięć, a nie. Guzik. To jest guziczek. Bez ucha, płaski. Jak coś będzie na nim, to wam jakąś foteczkę wrzucę, ale, ale chyba nie. No i słuchajcie, brat też drapnął sreberko, cybergrosza. Pokaż. Ładny chyba stan nawet, nie? Coś widać, tak. No, pięknie.
To masz? Silver grosza. Czekaj, przemyję.
O, że widzisz ty. Taki ładny.
Amerykański, szkoda.
Taki ładny był, amerykański.
No.
Kurwa, super.
Silver grosz.
Aha.
Rób zdjęcie.
Graty stary.
Dzięki.
Jest druga monetka u brata.
Cieniutka.
No to sreberko masz chyba znowuż, jak cieniutka.
Zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz ją umyjemy.
No, tak wygląda powiedzmy po oczyszczeniu. Weź się odwróć. Brat mówi, że widzi jedynkę. Jeden, jeden coś. Dobra, jak ustalimy, co to jest, damy znaka. Jest monetka.
Dobra.
Nasz pierwszy rocznik znalazł.
Ale trzeba oczyścić, bo taki ma pełno takiego piachu jakby.
Zaraz od... nic nie widać. A mi teraz wyskoczył taki stary nabój. To jest chyba mini. Mini pocisk. No i ładny. Kiedyś też tu już taki, ale ze trzy razy większy. Identyczny, tylko naprawdę o wiele, wiele większy. Lecimy dalej. Sygnał piętnaście. Wykopiemy coś na żywo. Zobaczymy. Wykopane.
No, to chyba nie będzie monetka, tylko jakaś drobinka. A nie, jest moneta, słuchajcie. Jest moneta na żywo. Tylko co to może być? Czekajcie, zaraz oczyścimy. To wam pokażę. Mam nadzieję, że widać. Jest specjalista.
No silver grosz.
Silbergrosz?
Tak.
To jestem ślepy? Pokaż. Ty młody Silbergrosz był chyba ciut większy. To jest chyba jedna druga Silbergroszena.
No to jest jedna druga, no no.
O, bo on teraz wysechł, to lepiej widać. Sreberko kolejne, słuchajcie. Zaraz wam nagram jeszcze telefonem z bliska. O, czekajcie, chyba odwrotnie. Tak jak mówiłem, jedna druga Silbergroszena. Takie jeszcze nie miałem monetki. No i super. Ja dwa sreberka, brat jedno. Tamta poprzednia, co to było jedyneczka, to doszliśmy do wniosku, że to jest jeden grosz pruski, słuchajcie. Yy, przepraszam, jeden fenik pruski. Także brat ma dwie monetki, trzy jeszcze, feno, nie fenolka, tylko P R L-ka. Dopadł. A druga strona wygląda tak. No i super wypad, naprawdę, mi się już podoba. Lecimy dalej. Jest moniaczek, słuchajcie, to idę zobaczyć, co tam się dzieje.
Ma być moneta.
A jest guzik z pętelką.
A, good. Taki amerykański.
O, no. Taki gaciak.
Kalesoniak.
Metalowy.
Monetka, nie?
Moneta? A, to znajdziemy mojego dziobąga później. Bracki trafi monetkę. Co tam masz? Masz wyczyść. I masz lepsze oczy, majster. Weź wytrzymuj rękawice.
Czekaj. Moje profesjonalne.
Albo masz.
Ciężko powiedzieć. Trzeba byłoby w domu to przeczyścić.
Druga strona wygląda tak. Zajechana, jest cieniutka, może też sreberko to być. No dobra, zobaczymy. Jak coś będziemy wiedzieć, to damy znać. Tu miałem kolejny sygnał. Jest chyba fenik pruski.
Zaraz to przetrę. Eee, tak. Jeden fening pruski, tysiąc osiemset czterdziesty rok. Ja też mam. Idę do brata, też mam monetkę. U brata to nie monetka, tylko guzik. Tu ma ucho. A ja wam pokażę fenolka. A to mój fenolek. Z tej strony jest taki, a z drugiej trochę gorszy zajazd. Ale jest fajnie, lecimy dalej. Zobaczymy, może coś się uda fajnego wykopać na żywo. Dobra. Mam to, uwaga. Co to będzie, co to będzie? Ach. Kawałek blaszki. Jakiś taki. O. Lecimy dalej. cztery, dwadzieścia trzy. Całkiem ładnie brzmi. Aby to nie był P R L. Albo Polmos. A gdzie to jest? Mam, słuchajcie. Monetka czy guziol? Monetka. Też fenolek jakiś, pruski, ale większy. Chyba. Czekajcie, odpalę telefon. To wam z bliska nagram. Tak jest, dwa feningi, słuchajcie. tysiąc osiemset trzydziesty? Chyba tak. Druga strona jest taka. Dobra. Lecimy dalej. To były to dwa feningi. Idę dalej. Kolejny taki sygnał, może być identyczny. Dwa kroki dalej.
Chyba wykopany. A nie, myślałem, że tutaj. Słuchajcie. Medalik chyba. Czekajcie, oczyszczę, wam pokażę. Tak, słuchajcie, jest e, medalik. Tam brat coś rozszyfrował, a jest Święty Franciszek, tak, napis. Zaraz wam pokażę z drugiej strony. A tak wygląda druga strona. Sygnał dziewięć dziesięć, wpada coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest. Może jak ktoś, ktoś wie, to w komentarzu napisze. Nie wiem. Wygląda jak literka K. <laughs> I słuchajcie, to już chyba jest ostatni mój sygnał. Idziemy już do samochodów. Także zapraszam na podsumowanie tego wypadu. Całkiem fajnie było. Lecimy. Tuż przy samym samochodzie taka wielka plomba wyszła. I to już jest na pewno, słuchajcie, ostatni sygnał. Zapraszam na podsumowanie. I witam na podsumowaniu. Słuchajcie, to są tutaj te rzeczy, które znalazłem, jak byłem sam na tym polu. Takie ciekawsze. Byłem tam dosłownie chyba nawet nie godzinkę. No i co? Wpadł ten silver grosz. Fajna monetka, w fajnym stanie. Jeszcze troszeczkę doczyszczę. To był pierwszy sygnał. Myślałem, że, <laughs> że to moneta, to taka jakaś kopertka. I tutaj takie dziabączki. Takie w miarę zdobione. Słuchajcie, gdyby ktoś wiedział, co to jest, to chętnie bym w komentarzu przeczytał, jakby ktoś się chciał podzielić swoją wiedzą. Także to był ten pierwszy mój wypad samotny. A zaraz wam pokażę, co znalazłem, jak byłem z bratem i z brata teściem. No, to są, słuchajcie, fanty z tego naszego wspólnego wypadu. No i co, fancik dnia to ten silver groszek, jedna druga. Tutaj o, dwa fenigi pruski, to jest też fenig pruski, tu jedyneczka pruska. Tutaj ten zajechany według mojego brata P R L-ek. Tam faktycznie widać takiego orzełka. Możliwe, że to jest P R L-ek, bądź coś, nie wiem, mega zajechanego. A z takich tutaj jeszcze mam co? Ten medalik, dwa guziczki, ta taka kula, pocisk i No i to, nie wiem co to jest. Także jakby mówię, ktoś w komentarzu coś rozpoznał z tych naszych fantów, to fajnie by było, jakby coś napisał, podzielił się swoją wiedzą. A jeżeli chodzi o podsumowanie brata, zaraz wam pokażę, on też mi z domu wysłał. Słuchajcie, uważam wypad za udany. Cztery sreberka w sumie nam wpadły, mi jedno, trzy bratu. Także super, naprawdę. Byliśmy tam jakieś może dwie godzinki. A teraz zobaczcie tutaj, to jest podsumowanie mojego brata. Wpadł mu jeden silver groszek, dwie monetki też sreberka, trzy silver groszeny, też jeden fenik pruski. Także całkiem też fajny wypad. Możecie sobie popatrzeć. A ja Was zapraszam do komentowania, subskrypcji i trzymajcie się. Pozdrawiam, do następnego. Hej!